Możecie na mnie liczyć, możecie na mnie liczyć.
I już to samo w sobie byłoby dowcipem tygodnia, a przed nami znacznie więcej, niczego zabawniejszego dzisiaj nie zobaczycie. Naczelny kabareciarz trzeciej R P, pomyłka na konkursie piękności, miszczyca mowy polskiej, mądrości starego rozbójnika, jak zyskać milion followersów na TikToku oraz parada herbaciarzy. Oglądajcie do końca, do czorta.
Chodź, tygrysie, scena jest twoja.
Wszystkie te abelardy, lotki i inni stand-uperzy mogą schować się do szafy, kiedy na scenę wchodzi on, cały na biało, prezes Rady Ministrów, Donald Tusk. Parę miesięcy temu wyszedł i powiedział, że od teraz rząd się bierze do roboty, co oznaczało, że do tamtej pory robił nas w chuj. To znaczy w balona, że coś robią. Potem miała być rekonstrukcja, no i powiedział, że od tej pory w rządzie będą zasiadać sami przyzwoici ludzie, co oznaczało, że do tamtej pory w rządzie zasiadali...
Skurwysyny.
A teraz mówi tak.
Możecie na mnie liczyć. I tu zwracam się do wszystkich bez wyjątku polskich przedsiębiorców. Nikt już więcej nie będzie rolował Polaków.
Czyli żeś pan rolował, panie Donald.
Nikt już więcej nie będzie wykorzystywał polskich pieniędzy publicznych tak za bezdurno.
Czyli żeś pan wykorzystywał publiczne pieniądze, panie Donald.
Nikt nie będzie ogrywał czy omijał polskich wykonawców. To się definitywnie kończy.
Czyli żeś pan pomijał polskich przedsiębiorców, panie Donald.
I, a to oznacza, że zaczyna się ten biało-czerwony rozdział dla polskich przedsiębiorców i polskich firm.
Czyli do tej pory prowadziłeś pan nie biało-czerwony rozdział. No i powiedzcie mi, jak można dokonać lepszego samozaorania. Brawo, panie Donald, wygrywasz pan czajnik. A teraz konkurs piękności. Bywają takie przypadki, że wygrywa nie ta kandydatka, która powinna wygrać. To nie był jeden z tych przypadków. A teraz miszczyca mowy polskiej. Zarzucacie mi czasami, że się czepiam, że czepiam się tylko jednej strony politycznego podziału. Pragnę zapewnić, że to nie jest wynik jakiejś mojej szczególnej złośliwości. Wynika to po prostu ze statystyki. No weźmy taką panią Wannę Marię. Ona co się odezwie, to większa bomba.
Zabitej tragicznie, zabitej, zmarłej tragicznie na, poprzez śmierć w wyniku zabójstwa.
A teraz coś oldschoolowego i w dodatku zupełnie nieśmiesznego. Przed wami stary zbój Rumcajs.
Rumcajs właśnie mocował się z kratą, a Hanka pomagała mu ze środka więzienia.
I nic, i nic, krata ani drgnęła. Kiedy kobieta robi to, co przystoi mężczyźnie, powiada Rumcajs, to odbiera mu siłę. Odsuń się, Hanko, i tylko się do mnie pięknie uśmiechaj.
Wiedział dziad, co mówi. Warto sobie zapamiętać i przekazać paniom feministczycom. Tymczasem trafiłem na influencera, który zdradził, jak zyskać milion subów na TikToku.
No dobra, ilu ma pan tam followersów?
Milion na TikToku, na Insta...
Bańkę?
Tak, no.
Ja cię! Jak wykręcić bańkę na TikToku?
Mm, Trzeba robić z siebie debila.
I trudno się z panem influencerem nie zgodzić. Trzymajcie dzieci z dala od tego gówna. A na koniec relacja z Londynu. Tak wyglądał marsz Brytyjczyków, którzy postanowili wyrazić swój sprzeciw przeciwko ograniczaniu ich praw w ich własnym kraju w imię poprawności politycznej. Warto zapamiętać ten obrazek jako przestrogę. Myślę, że wszyscy wolelibyśmy tego uniknąć. Życzę wszystkiego dobrego, miłego dnia do czorta.